Bazy Oracle są sercem systemów I T wielu firm. Jest też związany z nimi pewien niuans, który może stać się początkiem kłopotów finansowych. Bazy Oracle dają pewność wydajności, stabilności i skalowalności, co potwierdziła wielka liczba wdrożeń na całym świecie. Administrowanie nimi to ugruntowana dziedzina wiedzy z szeroką bazą specjalistów dostępnych przy odpowiednim budżecie. A także trudno przenieść się z nich na inne rozwiązania. To tylko niektóre z powodów, dlaczego Oracle to jedyne tak popularne bazy w świecie enterprise. Problem w tym, że utrzymanie dedykowanego sprzętu dla baz danych jest nieefektywne kosztowo. A alternatywa, czyli wirtualizacja, wymaga niszowych kompetencji. Przeprowadzona bez pełnego zrozumienia modelu licencyjnego Oracle może zakończyć się audytem i zabójczymi kosztowo konsekwencjami. A dotyczy to zarówno prywatnej serwerowni, jak i większości chmur publicznych. Na szczęście są chmury, które poza miejscem na aplikację posiadają odseparowane środowisko techniczne Hard Partitioning dla Oracle, zapewniające bezpieczeństwo pod kątem licencji, a jednocześnie pełną wydajność bazy. Ale liczy się wydajność systemu I T jako całości, a nie tylko bazy. Dlatego chmura powinna mieć zoptymalizowane połączenie sieciowe pomiędzy bazą danych a aplikacjami w ramach jednego data center. Przykładem takiej chmury jest Integrated Computing Standard. To połączenie środowisk Oracle i VMware, czyli Twoje aplikacje i baza danych w jednym miejscu i to razem z kompleksowymi usługami wsparcia. Chmura obliczeniowa ze środowiskiem Hard Partitioning pozwoli Ci uruchomić bazę Oracle obok swoich aplikacji wydajnie, efektywnie kosztowo i w zgodzie z warunkami licencjonowania.